Witajcie w kolejnym odcinku Wojskowych Newsów. Dzisiaj przedstawię Wam informację o wizycie prezesa zarządu Lockheed Martin w Polsce. Według nieoficjalnych informacji ma on rozmawiać o kolejnych F-35 dla Polski. Będzie też o wypowiedzi Donalda Trumpa, która wstrząsnęła NATO. Ale czy nie miał on racji? Tymczasem w Holandii sąd blokuje sprzedaż części do izraelskich F-35. O tym także dziś. Zatem zaczynamy odcinek. Czy Stany Zjednoczone pod przywództwem Donalda Trumpa będą bronić członków NATO? Potencjalny nowy, stary prezydent USA, czyli Donald Trump, podczas jednego z wieców wyborczych przywołał jedną z rozmów, którą miał przeprowadzić z politykiem pochodzącym z dużego kraju należącego do NATO. Trump nie powiedział, z kim dokładnie rozmawiał, ale podczas niej miał stwierdzić, że USA nie będą bronić kraju, który nie wypełnia traktatowych zobowiązań finansowych, to znaczy nie płaci przynajmniej 2% PKB na wojsko. Co więcej, Donald Trump miałby nawet zachęcać Rosję do zrobienia z takim krajem, co tylko chce. Oczywiście te słowa wywołały burzę wśród polityków. Główne oskarżenia dotyczą podważania spójności NATO oraz artykułu 5. Przypomnę, że kilka miesięcy temu urzędujący prezydent USA Joe Biden stwierdził, że Stany Zjednoczone będą bronić każdego centymetra NATO. No ale dobra, zostawmy emocje na boku i spójrzmy na wszystko chłodnym okiem. Tu macie wykres, który przedstawia wydatki krajów NATO na wojsko w 2023 roku. Mniej niż połowa krajów wydaje 2% PKB. Granica wschodniej flanki płonie, a tymczasem takie kraje jak Niemcy, Hiszpania, Włochy, Dania czy Norwegia, a więc kraje raczej z tych bogatszych, nie chcą wydawać na wojsko tyle, ile dotyczą zobowiązania. Czy to jest fair? Czy kraje nadbałtyckie albo nasz kraj, których wydatki znacznie przekraczają 2%, mają brać na swoje barki tak duże obciążenia, kiedy to inne kraje wolą wydawać środki na inne sfery niż wojsko? Czy to jest uczciwe? Jeśli chcemy kolektywnej obrony, to według mnie mamy też kolektywne zobowiązania, więc szczerze mówiąc, mi takie słowa nie przeszkadzają i pewne kraje najwyraźniej trzeba przymusić groźbą, a nie prośbą. Natomiast jestem ciekaw także waszych opinii, co o tym sądzicie. Dajcie znać w komentarzach, jak wy odbieracie słowa Donalda Trumpa. Na marginesie, słowa byłego prezydenta USA skomentował jego imiennik, czyli premier Donald Tusk. W swoim twicie, albo Xie, nie wiem jak to teraz powiedzieć, w każdym razie na Xie zaczepił prezydenta Dudę i stwierdził m.in., że Trump zachęca Rosję do ataku na państwa NATO. Czy faktycznie jest to zgodne z prawdą? No myślę, że tu nasz premier jednak trochę manipuluje. W ogóle jego Xy robią się znane za oceanem. Do jednego z nich odniósł się już senator Marco Rubio, Mówiłem o tym w ostatnim odcinku Wojskowych Newsów, a tymczasem ten już słynny X wydrukował senator Lindsey Graham i przyniósł go na salę Senatu USA. Nie muszę dodawać, że nie wypowiadał się o nim zbyt przychylnie, a amerykańskie media jeszcze bardziej się o tym rozpisują. Czy dyplomacja internetowa premiera Tuska przynosi nam więcej szkody czy pożytku? Ocenę zostawiam wam, widzowie. No i nie zarzucajcie mi w komentarzach polityki. Tu jest według mnie suchy fakt, a opinię wypracujcie sobie sami. Afera w programie KF-21 z Indonezją w tle. Niestety Korea Południowa bardzo źle wybrała partnera do swojego programu myśliwca nowej generacji. Problem dotyczy nie tylko niepłacenia przez ten kraj swoich zobowiązań finansowych, ale okazuje się, że kolejny czeka tuż za rogiem. Tym razem sprawa dotyczy potencjalnej kradzieży technologii. W Korei przebywa kilkudziesięciu inżynierów z Indonezji i dwójka z nich miała wynieść dane dotyczące KF-21. Na razie nie podano, czego one dokładnie dotyczą, ale mogły się tam znajdować informacje m.in. o silnikach myśliwca, awioniki czy zastosowanych technologii obniżających sygnaturę radiolokacyjną. Także nauka z tego taka, widzowie, że trzeba dobrze wybierać partnerów do projektów. Wszelakich projektów. Holandia z zakazem eksportu części do F-35 dla Izraela. Chodzi oczywiście o obecny konflikt w strefie Gazy, gdzie izraelskie F-35 są intensywnie używane. Izrael jest oskarżany coraz mocniej o zbrodnie wojenne oraz nieproporcjonalne użycie siły wobec Palestyńczyków. W związku z tymi wydarzeniami holenderskie organizacje praw człowieka złożyły wniosek do sądu, aby ten kraj nie wysyłał części do Adirów. W pierwszej instancji przegrały, ale w drugiej już odniosły sukces. I holenderski sąd nakazał zaprzestanie sprzedaży części w ciągu 7 dni. Holenderski rząd zapowiedział apelację do Sądu Najwyższego. Nie dziwi to, ponieważ stawia to ich w dość kłopotliwej sytuacji. Jeśli sądy mogą blokować eksport uzbrojenia, no to Holandia traci trochę na wiarygodności jako partner biznesowy. W programie F-35 Holendrzy zajmują dość wysoką pozycję i są partnerem na drugim poziomie na równi z Włochami, dlatego ich udział w światowym łańcuchu dostaw jest dość duży. Z kolei Izraelczycy będą mieli z tym problem, jeśli zakaz zostanie utrzymany. Dostępność bojowa Adirów w krótkim odstępie czasu na pewno ulegnie zmniejszeniu. Prezes zarządu Lockheed Martin w Polsce. Rozmowa o F-35. Polskę odwiedza dość ważny gość, a mianowicie prezes zarządu jednej z najważniejszych firm produkujących sprzęt dla wojska, czyli Lockheed Martin. Według ustaleń Polskiego Radia na liście spotkań jest szef Ministerstwa Obrony Narodowej, a także prezydent Andrzej Duda. Tematy rozmów, oczywiście oficjalnie, są dość ogólne, jak podtrzymanie partnerstwa i zacieśnienie relacji. Natomiast nieoficjalnie jednym z głównych wątków ma być zakup kolejnych samolotów F-35, a dokładnie dwóch eskadr, a zatem 32 samolotów. Brzmi dobrze, choć wiem, że wśród Was są i zwolennicy wybrania innej maszyny, na przykład przewagi powietrznej, jak F-15EX. Natomiast według mnie, jeśli faktycznie zamówimy kolejne F-35, to będzie to rozwiązanie dla nas najbardziej optymalne. Polskie Radio podaje nawet konkretną datę dostarczenia kolejnej puli, a mianowicie 2035 rok. Jeśli faktycznie tak by się stało, to nie byłaby to zbyt odległa perspektywa, patrząc jak bardzo puchnie portfel zamówień. Natomiast proszę no, jeśli mamy zamówić łącznie 64 maszyny i nie będzie w ramach tego żadnego offsetu, żadnej korzyści dla naszej gospodarki, to będzie dramat. Finlandia również zamówiła łącznie 64 myśliwce i w ramach kontraktu będzie produkować części płatowca czy serwisować myśliwce na miejscu. Czas iść podobną drogą. A teraz przenosimy się do Stanów Zjednoczonych, gdzie wydarzyło się całkiem sporo w kwestii śmigłowców. Po pierwsze, Departament Obrony USA rekomenduje zakończenie programu FARA, czyli wybrania nowego śmigłowca rozpoznawczo-bojowego. Jednym z powodów przerwania projektu mają być wnioski wyciągnięte z tego, co się dzieje na Ukrainie. W ostatniej fazie rywalizują ze sobą Bell oraz Lockheed Martin. Ten drugi proponuje rozwiązanie dość unikatowe, a mianowicie S-97 Raider, który posiada dwa wirniki oraz śmigło pchające. Jego prędkość wynosi ponad 450 km na godzinę, co przyznajcie na śmigłowiec to naprawdę świetna prędkość. Szkoda, że prawdopodobnie trafią do kosza. Natomiast ostateczną zgodę na zakończenie programu musi wyrazić jeszcze Kongres. Druga kwestia dotyczy Boeinga CH-47F Chinook Block II. W jego sprawie rekomenduje się kontynuowanie produkcji, co prawdopodobnie zaowocuje pierwszym, naprawdę sporym kontraktem od amerykańskiej armii. Do tej pory brakowało tego, a jedyne zamówienia na najnowszą wersję w sensownych ilościach przychodziły z zagranicy, jak na przykład z Niemiec, które najprawdopodobniej zamówią aż 60 śmigłowców. Wielu z nas widzi Chinooka w naszym wojsku, zamiast kolejnych AW-101. Zatem być może i dla nas to dobra wiadomość, bo duże zamówienie z USA co prawda wydłuży czas oczekiwania, ale zmniejszy koszta. Trzecia kwestia to śmigłowce Black Hawk. Tu amerykańska armia chce zrezygnować z dalszych modernizacji UH-60L do standardu UH-60V. Zamiast tego mają dokupić kolejne, zupełnie nowe UH-60M. F-16 dla Ukrainy coraz bliżej. Jedna z ukraińskich gazet opublikowała wywiad z pilotem z Ukrainy, który obecnie ma się szkolić na F-16. Do artykułu załączono zdjęcie, gdzie w tle widać F-16 w barwach Ukrainy, ale znaki ukraińskiego lotnictwa są prawdopodobnie dodane komputerowo. Zdjęcie na podstawie późniejszych analiz wskazuje, że zostało ono zrobione w jednej z duńskich baz. Co mają sądzić ukraińscy piloci o F-16? Z jednej strony podkreślają, że jest to samolot dużo bardziej skomplikowany niż używane do tej pory radzieckie myśliwce. Jednak za tym mają iść dużo większe możliwości. Szkolenie ma trwać około 6 miesięcy. Piloci, według tej relacji, mają być bardzo chętni do nauki, a instruktorzy zadowoleni z poziomu, jaki prezentują Ukraińcy. Natomiast według ukraińskich ekspertów F-16 mają być już używane bojowo na Ukrainie. Aczkolwiek na razie nie mają tam bazować, a to z faktu braku odpowiednio przeszkolonej kadry technicznej czy braku w infrastrukturze.
Najprawdopodobniej mogą one startować z Rumunii, a następnie atakować cele na Ukrainie. Ciekawe, czy przypadkiem jakaś rosyjska rakieta nie zabłąka się i nie uderzy w taką bazę na terytorium Rumunii. Feniksy na Ukrainie? Odcinek kończymy informacją, która wskazuje, że Feniksy mogły trafić na Ukrainę. Według Rosjan właśnie te rakiety miały m.in. ostrzelać obwód białgorodzki w Rosji. Chodzi dokładnie o amunicję M21 FHE Feniks, którą można używać m.in. z wyrzutniami BM-21 Grad, które posiadają Ukraińcy. Donośność tej amunicji to ponad 40 km i można ją stosować do niszczeń umocnień, budynków czy siły żywej. Te rakiety produkuje polska firma Mesko. Jeśli faktycznie przekazaliśmy część Feniksów Ukrainie, byłoby to zatem kolejne uzbrojenie, które opuściło nasze magazyny. Choć nie można wykluczyć cichej produkcji w zakładach Mesko na potrzeby Ukrainy. I to tyle, ile dziś dla Was przygotowałem. Zapraszam do sekcji komentarzy, bo myślę, że w dzisiejszym odcinku jest o czym rozmawiać. No i trzymajcie się. Miłej środy, do następnego materiału. Hej!